Siemano, siemano, MexicanoTV, otwieram wam drzwi w tą świąteczną sobotę, czyli co dzisiaj będziemy robić? Będziemy święcić święconki, ja też będę niósł, chociaż rzadko do kościoła chodzę, a praktycznie w ogóle, no niestety, przyznaję się z ręką na sercu, że nie praktykuję kościoła, ale są tylko dwa razy w roku. Idę do kościoła, to jest właśnie zanieść święconkę, żeby trochę odluzować moją mamę. Poza tym no, ja lubię do święconku chodzić. Szybka, prosta piłka, stryki już. No i ewentualnie na pasterkę, jeżeli jeszcze jestem przytomny, jak to się mówi, nie? Także tak, tak to wygląda, słuchajcie, także mamy dzisiaj w Białymstoku naprawdę piękny dzień, naprawdę słonecznie. Ja tak żałuję, że nie trafiłem w taką pogodę nad morzem. Tak żałuję tego, słuchajcie, trochę poprawię jednak. Tak żałuję tego, że nie trafiłem mm, nad morzem w taką pogodę, bo by było, po prostu by było superancko, no a tak, tak do końca nie było superancko, ale na pewno jeszcze coś się zorganizuje, słuchajcie, na pewno coś się zorganizuje. Na pewno coś się zorganizuje i, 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 będzie, i będzie dobrze, no. I myślę, że trafię w pogodę, bo zazwyczaj latem trafiam w pogodę. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, no. Nie wiem, jaka sytuacja jest tam u, u Krzyśka, no ale nadal powtarzam, że wydaje mi się, że Major coraz częściej chodzi do banku i to się źle dla niego skończy. Mówię mm, zdrowotnie, no bo dla mnie źle się skończy zdrowotnie, bo spożywam alkohol, no ale no dla niego bank... A, widziałem, słuchajcie, ten materiał King of Diamond, jakoś tak, <laughs> jak wrzucił to, jak Major rozmawiał nawalony, no, no wiadomo czym, z tym chyba Sławkiem, chyba ze Sławkiem, dokładnie nie wiem, nie? <laughs> No i powiem wam szczerze, w pewnym momencie miałem wątpliwości, że to jest jego głos, czy nie. Ale tak przesłuchałem to dwa razy nagranie i to, to chyba głos Majora był. To on musiał tam w dobrym stanie być. Uhuhuhuhu. W bardzo dobrym stanie. No cóż jeszcze, no. Przede wszystkim dlatego nagrywam ten materiał dzisiaj, bo tak o, chcę... Dzisiaj jest Wielka Sobota. Tak jak wszyscy wiemy, już będę się powtarzał teraz, będziemy święcić dzisiaj te pokarmy. No mówię o katolikach, ja tam nie wiem jak jest u prawosławnych, ale chyba jest, nie wiem jak jest, właściwie nie, nie, to nie znam tej wiary tak do końca, słuchajcie.
Więc nie mogę się wypowiedzieć, nie? Także no, no życzę wam wszystkiego najlepszego na te święta, wszystkim moim widzom. Pamiętajcie, wy też jesteście jedni, jedni, nietypowi. I należy się wam szacunek, słuchajcie. Co robię, chociaż... E, ale dobra, wrócę do tego później. Dlatego składam wam naj, najserdeczniejsze życzenie, żeby te święta były spokojne. E, ja staram się zawsze spokojnie, to święta, zawsze święta spokojnie. Ja chlam, kurde, poza świętami, a w święta w ogóle nie prawie nie piję. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No, bo ja nazwę to piciem, kurwa, jednej flaszki e, na, na dwóch chłopa, to, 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 to za picie. To nawet to, to, to dwieście gram tylko, no, tam dwieście jest kawałkiem, dwieście pięćdziesiąt, no. No, i się obeżrę jak świnia pewnie. Tak będzie, także apetyt, tak, wstrzymujcie delikatnie, <laughs> bo będzie, potem będzie ciężko. No. No i cóż, no, życzę wam naprawdę spokojnych przede wszystkim, rodzinnych, żeby były rodzinne, spokojne i rodzinne, nie? Żeby nie było afer przy stołach, żeby po alkoholu lub nawet bez alkoholu czasami afery wybuchają, szczególnie w rodzinach dużych, nie, nie mówię ogół, ja nie, nie mówię ogólnikowo, ale tak się zdarza, nie? Bo i w małych się zdarzają rodzinach afery. Mm, cóż wam jeszcze mogę życzyć? Pogody przede wszystkim, pogody, żebyście mieli ładną pogodę, żebyście se mogli, kurde, na przykład wyjść na spacer po, <laughs> po jutrzejszym śniadaniu. No, bo zawsze śniadanie się jest z samego rana. Yy, I, no cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć, słuchajcie, no, że, żeby były zdrowe, żeby były zdrowe i spokojne. Jeszcze raz to powtarzam, zdrowe, spokojne, syte, <laughs> trochę opite. I mówię, i kieruję tylko do wszystkich widzów, do chłopaków z wykopu też, też to kieruję, ponieważ e, mimo tego, że co po niektórzy po mnie jadą i ja wiem nawet kto, słuchajcie, po mnie jedzie, e, to i tak życzę ci wesołych i spokojnych świąt, nie? Cóż jeszcze mogę powiedzieć, no, rozmawiałem dzisiaj, rozmawiałem dzisiaj z, z chłopakiem i, i powiem wam szczerze, że się źle zachowałem, bo byłem w stosunku do niego niemiły, chociaż on właściwie nie chciał, nie chciał nic złego do mnie powiedzieć, wiecie.
Ale przez to, że są niektórzy, nie wiem jak to nazwać, fanatycy tego, żeby mnie obrażać i, i, i żeby po prostu albo mnie z kimś skłócić, albo żeby mnie naobrażać, to ja przestaję, i to dziękujcie właśnie tym, tym właśnie antyfanom, przestaję wierzyć widzom. Po prostu jak mam numer, a nie mam zapisane, że to jest na przykład Bartek, kurde, z nie wiem, z Lichenia przykładowo, czy tam z Gdańska, z którym miałem styczność, to zazwyczaj przestaję teraz już odbierać telefony, ale ja wam to uprzedzałem was wcześniej, nie? Albo się szanujmy nawzajem wszyscy, no, albo przestaniemy się nawzajem szanować i ja nie będę odbierał telefonu, będę wyłączał. Ostatnio zauważyliście, ja wyłączam telefon. Wyłączam telefon na wieczór, wyłączam i będę to robił. Będę to robił, słuchajcie, jak, jak po prostu jak, jak mnie nie chcecie szanować, no to, no to nie oczekujcie szacunku ode mnie. Bo to jest dzięki tym antyf- antyfanom, nie? Bo nikt na numerze ja nie mam zapisane, aha, to jest antyfan, nie? Tylko kurde, wybijają się te numery i tak dalej, to i, i to, słuchajcie, jest bez sensu. Aha, właśnie. A propos, tam chyba mam pozdrowienie jedne. Jeżeli to jest, jeżeli to jest ta dziewczyna, nie wiem, czy pozdrawiałem Jarosława Loch-Liszewskiego ze Stromej w Białymstoku. Jeżeli nie pozdrawiałem cię, to cię pozdrowię. Także, a, ciekawe jak te pocztówki czy podochodzą. Teraz znowu okres świąteczny, to tu się, tu, tu wszystko się można spodziewać, wszystkiego. No i teraz jeszcze, jeszcze jedna rzecz, mm, rzecz, osoba właściwie, osoba, to jest Ania. Yy, I mam nadzieję, że to jest ta Ania, która wyzdrowiała, która dużo przeżyła w szpitalu. Yy, I, i zrozumiałem, to jest jej chyba córka, Dunia. Tak, bo pisała mi, że śledzą mnie, chociaż na początku mi nie wierzyła w ogóle, że, że ją znam, wiecie? Naprawdę, no stało się, co się stało, ale, ale doszła do siebie, po prostu chyba doszła do siebie, skoro już ogląda, skoro już ogląda. Mam nadzieję, że pamiętam je, no bo chyba najgorsze co jest, to stracić, słuchajcie, pamięć. One są z Zielonej Góry. I jeżeli to one, to serdecznie pozdrawiam. Życzę naprawdę jak najwięcej zdrowia, jak najspokojniejszych świąt. Mam nadzieję, że może też odbierzesz kiedyś, to sobie jeszcze pogadamy, bo gadaliśmy dużo. Ja, ja, ja mam nawet twój adres, wysłałeś sama. No, dosłownie. No, no tak, no mam, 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 mam. Wisi na tapecie. Także jeżeli będę tam jakoś, o, mój kot polas, wiecie, no jest, mój, mój kot to samobójca. Poszedł po, Na parking samochodów poszedł, no między, między, między samochodami chodzi. Ktoś da w pedał i, i będzie po kocie. O. <laughs> I tyle. O, i będzie, w, i, i będzie ryk w domu. Nie mój, ja tam się nie przyjmuję. No, także mam nadzieję, że już wróciłaś do zdrowia, że już sobie trochę przypomniałaś, skoro zaczęłaś oglądać z powrotem, to zaprzeczałaś na początku, że absolutnie to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, że ty mnie znasz i, i że w ogóle tam e, mieliśmy sobie pogadać i, i, i tam gadaliśmy nawet, <laughs> nie? Na Facebooku, no to mam nadzieję, że już pamięć powroty, po, powoli ci wraca i wróciła i, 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 i słuchaj, no naprawdę, no nie, no dobrze, ży, życzę ci naprawdę, życzę ci jak najlepiej, przede wszystkim zdrowia. Będziemy y, pauzować. Aha, jeszcze jedna rzecz. Wyobraźcie sobie, wiecie co to jest mlecz? Te kwiaty takie, żółte kwiaty. Zaraz, zaraz spauzuję, przyniosę. Dobra, dla nieświadomych już wracamy. To jest taki zwykły mlecz. Zwykły kwiatek mlecz. Z tego wiecie, że można zrobić miód. Można zrobić z tego miód. Nie wiem, jak to się robi, ale, ale miałem okazję próbować. No, to zwykły miód, no. Ale co lepsze, co jest lepsze z tego, zaraz wam pokażę. No niestety kwiatuszek do lamusa. Co jest lepsze z tego? Są te liście od mlecza, nie? Ale wiadomo, przy każdym kwiatku są te liście od mlecza. I wyobraźcie sobie, że jak je nazrywacie sobie, po co kupować sałatę? I sobie tak podzielicie, wrzucicie do miski, wrzucicie do miski, dodacie normalnie śmietany i soli, to będzie, wyjdzie wam sałata identyczna, może nawet zdrowsza niż zwykła sałata. I za darmo. Autentycznie, ja wam mówię szczerze, no. Ja spróbuję nawet któregoś razu zrobić do, do jakiegoś posiłku. To się przekonacie. Jest to zjadliwe, nietrujące. Zjadliwe, nietrujące. Możecie sobie nawet wygooglować, że można takie coś zrobić, nie? No, a teraz chyba co? Przelecimy się po ogrodzie, tylko ja nie wiem, czy ja będę widział, co nagrywam. No ale będziemy próbować, no. Oczywiście pierwsze to, to kurde piwo się nagra. Zobaczcie, dobra. Może zmniejszymy. O, obszar nagrywania. To jest ach, moja wspaniała, którą sadziłem sam.
Morela. No. I w tym roku ostro zakwitła, słuchajcie, ostro zakwitła. Zakwitła naprawdę bardzo ładnie. W tamtym roku miała tylko dwa kwiatki. W tym roku, jak widzicie, bo ona jest dwuletnia. W tym roku, jak widzicie, jest, no, jest dużo więcej. Tutaj oczywiście ech, moje słynne jeżyny. Moje słynne jeżyny. Jak widać, są całe, ładnie się rozkwitają. Tamten też ładnie kwitnie. No ten, ten, ten kwiat to, to jest właściwie krzak. No i też się podoba, ładnie, ładne kolory, wiosenne. Ładne wiosenne kolory. No i przejdźmy jeszcze, przejdźmy, słuchajcie, jeszcze do tego. Do, do, do moich, nie no kurde, tulipany to mnie rozpieprzają, wiecie? Rozpieprzają mnie tulipany, nie wiem, czy będzie widać je. Ale są przepiękne. Przepiękne, naprawdę, jest ich mnóstwo. Jeszcze nie wszystkie zakwitły. Ale tak to wygląda, słuchajcie, to, to jest, to jest, słuchajcie, to jest cała radocha właśnie ogrodu. Cała radocha ogrodu. Tu jest róża, która też ładnie się rozwija. No i przyszedł, przyszedł spacer, spacerowicz przyszedł. Jak widzicie, spacerowicz przyszedł. Znudziło się chyba chodzenie. Tutaj mamy następne jeszcze tulipany. Także, nie no, fajnie to wygląda, słuchajcie, no. No i żeby była dziewczyna, to by, o, by miała tutaj raj. No. No i tutaj jest jeszcze moja róża, którą sadziłem w tamtym roku i tak jak wam mówiłem, nie spodziewałem się, że nie spodziewałem się, słuchajcie, że wypadnie pomarańczowa. No, zdziwiłem się, no, słuchajcie, zdziwiłem się, że wyszła pomarańczowa, no. Po, o, i, i będzie w tym roku też pomarańczowa. Także trzymajcie się, prosto z ogrodu. Mexicano jest jeden, bo muszę trzymać statyw, to dlatego nie mogę pokazać inaczej. Mexicano jest jeden, wy też jesteście jedni, nietypowi. Dziękuję wam za to wszystko. Teraz myślę, że nie wiem. Jak się zbiorę, to może zrobię jeszcze dzisiaj live'a. Jak się nie zbiorę, to dopiero, dopiero po świętach zrobimy live'a. Także jeszcze raz, naprawdę smacznego jajka. Źle zabrzmiało. Smacznego jajka i, i zdrowia. Jeszcze raz zdrowia i dziękuję wam. Dziękuję wam za to wszystko, co robicie dla mnie, bo to jest też wspaniała rzecz, którą wy potraficie robić. Nie mówię o wszystkich, ale trudno. Trzymajcie się.